Zapraszamy na film Ninjago i chcemy przedstawić Wam kilka naszych figurek. A więc pierwszą figurką będzie figurka Zane'a. No. A to jest nasz Zane. Normalnie to był Zane z reaktywacji, czyli z trzeciego sezonu. Ale <laughs> kiedy mój brat oczywiście dał Zane'owi na głowę kawałek papieru i dał mu maskę Kaja, nie chciała ta maska w ogóle z niego zejść, no nie? No i mu jedno oko całkiem się zmazało przy tym nieszczęśliwym wypadku, kiedy ściągnęliśmy mu tę maskę. No i musieliśmy sobie zrobić tego Zane'a z reaktywacji, tego takiego do połowy sprawnego. No i tak samo, no ten, no wiecie, zgubiliśmy jego maskę, no. Dobra. Myślę, że to czas już na drugiego ninja. Tym razem będzie to Jay. Jay z... No właśnie nie wiemy którego sezonu, tylko ten, z gazetki Jay, no. No już, już. No. To jest Jay z gazetki, miał miecz i takie ostrze o dwóch końcach. Tylko mi się troszeczkę zepsuło. No bardzo fajny jest ten Jay, no Duma z reaktywacji, a górę właśnie nie wiadomo z którego sezonu i trochę wygląda jak ZX. No fajnie to wymyślili w ogóle, ale chcielibyśmy, żeby, no właśnie to stała broń z dwoma ostrzami po obu bokach. Chcielibyśmy mieć więcej troszeczkę tych figurek. Dobra, czas do następnej figurki, bo mi czasu nie starczy. <laughs> Pokażemy wam fajnego Cole'a. Nie wiem, tak gdzieś czwartego sezonu przerobionego. Normalnie też jest ten Cole z gazetki, ale myśmy go tak fajnie przerobili. Na Cole'a Drwala. No nie ma tej kamizeleczki, ale przynajmniej troszeczkę podobny jest. Mieliśmy mu dać rękawiczki, ale nie udało się nic, bo druga ręka mu wcale nie chciała zejść. Teraz pokażemy wam Kaja, natomiast kiedy mój brat zamieni tego Cole'a Drwala na zwykłego Cole'a z gazetki. Pokazaliśmy Kaja z To jest Kaj z reaktywacji. Mamy także Kaja z tego normalnego sezonu. Znaczy z tego, z gazetki. Ale ten Kaj z reaktywacji też jest bardzo fajny. No tak, no fajny jest. I tyle powiem. On miał do tego taki złoty miecz. No chyba raczej wiecie, jak wygląda złoty miecz, no nie? Teraz czas na Lloyda. Lloyda kupiliśmy z jego ścigaczem. Poczekajcie chwileczkę, na chwilę zatrzymam. No właśnie, tu jest ten... <laughs> A! Wszystko mi się tutaj wali, cała ta sceneria, kurczaki. No, to jest ten jego ścigacz fajowy. I tu jest ten Lloyd. I on może sobie do tego ścigacza wchodzić, o tak. No. I to tak fajnie wygląda i sobie w tym jeździ. Tutaj jest... Zgubiliśmy sobie jedno takie to. No ale i tak fajowo to wygląda. No i może sobie tym strzelać. Lloyd, powodzenia. Idź tam polować na wszystko. To jest Cole właśnie z tej gazetki. Zanim ubraliśmy mu ten strój drwala właśnie. Przepraszam na chwilę, ale znowu muszę zatrzymać. To jest ten Kaj z gazetku i tylko zgubiliśmy tam tę broń, już nie pamiętam, co tam miał. Chyba miecze. Miecze miał, no. Czarny i... No, i to jest ten Kaj. Sorry, to jest twarz takiej jednej dziewczyny, z której zrobiliśmy sobie Skalor, bo chcieliśmy Skalor. No ale jej niestety nie mamy, bo chcemy kolekcjonować już z tego sezonu. Na razie jeszcze nikogo nie mamy, ale będziemy się starać o Erjitsu. Zbieramy już. To jest ten fajowy Kaj, właśnie, który mi teraz spadł. Zatrzymam jeszcze raz, bo muszę poszukać anakondowców. Oto są krajtowie. Jednego mamy z gazetki, a drugiego mamy z jednej książki. No i to jest śmieszne. Jeszcze mieliśmy tego kapału, tylko nam się zgubił. No, był do ścigacza z Lloydem. Teraz pokażemy wam parę akcesorii. Wprawdzie to są te bronie ich. To są mniej więcej parę naszych broni. W rzeczywistości mamy ich dużo więcej. O, jeszcze taka broń. Taka se. Chyba od Scalesa. Nie, nie pamiętam, jakieś wężone, tylko też to już było parę lat temu kupywane, więc no nie pamiętam. Jeszcze pokażę wam ninja we włosach. Oto Kai, tak fajnie wygląda, no. Właśnie z tego techno. To jest Jay, nie mam dla niego włosów, ale sobie zrobiliśmy. Mam nadzieję, że wygląda troszeczkę jak, no, Jay. To jest Zane, którego już widzieliście. To Lloyd. <laughs> No, go też widzieliście, ale według mnie, no, troszeczkę chudszy jest jako figurka niż w serialu. W ogóle wszyscy są chudsi. No, a to jest Cole. Niestety łysy, bo włosów nie mamy. O, patrzcie, patrzcie. <laughs> Dobra, nieważne.
My się już będziemy pomału żegnać, ale została nam tylko jedna figurka. Emmet. Tak, ale on nie jest z Lego Ninjago. Tu jest ten robocik z Robogromu. No i jeszcze pokażemy wam sztuczną Skylar, tylko kurczę, gdzie ona jest? Bo mi się gdzieś zgubiła. Gdzie jest sztuczna Skylar? O, tu jesteś! Sztuczna Skylar. O nie, patrzcie. W stroju Kaja. Do mnie ona tak ładnie by wyglądała jako Skylar, z tą twarzą. Może kiedyś ją zrobią. No, to my się pomału będziemy żegnać.